Chyba dasz radę, czy na pewno dasz radę? Raczej przyjdziesz, czy przyjdziesz? Może dasz radę, czy przyjdziesz? Że powinnaś dać radę, czy dasz radę? Haha. Czy wystawiłeś kiedykolwiek dziewczynę do wiatru bez uprzedzenia i nie pojawiłeś się na umówionym spotkaniu? Prędzej straciłbyś nogi, niż nie pojawił się na umówionym spotkaniu. Witaj, z tej strony Paweł Grzywocz, a w tym nagraniu otrzymasz 3 sposoby, aby uniknąć bycia wystawianym przez kobiety na pierwszym spotkaniu lub aby ograniczyć ten proceder do minimum, w szczególności w przypadku dziewczyn poznanych przez internet. W tym nagraniu również dowiesz się, co zrobić, gdy dziewczyna cię wystawiła i nie przyszła na pierwsze spotkanie, czy warto porozmawiać najpierw na wideo, aby ograniczyć bycie wystawianym na pierwszym spotkaniu, czy przypominać dziewczynom o spotkaniu, na przykład pisząc sms'a przed południem w dniu spotkania, czy mówić, że nie masz czasu na niepewne spotkania, jak dobrze umówić spotkanie, aby uzyskać zapewnienie dziewczyny, że przyjdzie na spotkanie w umówionym terminie oraz jak często może się zdarzać bycie wystawionym, gdy robisz wszystko dobrze. Historia sukcesu i pytanie czytelnika. Cześć Paweł, długo się wzbraniałem przed tym rozwiązaniem, ale ostatnio postanowiłem spróbować swoich sił również w randkowaniu online. Staram się stosować do twoich wskazówek, które dawałeś w tym obszarze, ale mam pewien problem. Udało mi się do tej pory umówić konkretnie na spotkanie z 6 dziewczynami z internetu, z tym, że przyszły tylko 4 z nich. A w dwóch ostatnich przypadkach przyszedłem na miejsce, poczekałem 15 minut i poszedłem. Po ustaleniu spotkania z 2-3-dniowym wyprzedzeniem już nic nie piszę, chyba że sama o coś zapyta i tutaj pojawia się moje pytanie. Czy nie sądzisz, że lepiej byłoby jakoś jeszcze zagaić dzień przed lub w dniu spotkania? Czy może powinienem się cieszyć, że nie przyszły te dwie, bo nie straciłem pieniędzy i czasu na niewartościowe kobiety? Mam już w głowie utrwalone podstawy, o których uczysz, ale przez internet nie da się zbudować takiego połączenia jak przy wstępnym zapoznaniu na żywo. Dlatego nie wiem, czy aż taka przestrzeń w przypadku aplikacji internetowych jest korzystna i chciałbym się upewnić co do twojej opinii właśnie w kwestii tej przestrzeni między umówieniem terminu spotkania w internecie a pierwszym spotkaniem. Pozdrawiam, Adam. Moja odpowiedź. Hej Adam, to normalne, że dużo kobiet, nawet 50% z internetu, nie pojawia się w umówionym terminie. Więc jak przyszły 4 na 6, to jesteś powyżej średniej i należałoby to uznać za sukces. Jeżeli nie masz daleko, to trudno, możesz jechać oraz zorganizować sobie plan B, że jeżeli jakaś dziewczyna nie przyjdzie, to na przykład pójdziesz na wydarzenie XYZ, żeby ci nie przepadł wieczór. Oczywiście nawet bez jakiegoś konkretnego wydarzenia jako plan B, warto wtedy iść poznawać nowe kobiety twarzą w twarz, skoro już jesteś na mieście. Może być to jakieś konkretne wydarzenie, jakieś spotkanie, jakieś zajęcia, jakiś klub zainteresowań, wystąpień, czy impreza klubowa do baru, do pubu, na rynek, na spacer, do sklepu, gdzie uznasz, można nawet na siłownię iść, możesz mieć zapasowe ubranie w aucie, żeby się przebrać i sobie pójść na siłownię, na basen, na saunę, jak uznasz. Natomiast plusem jest to, że już jesteś na mieście, jesteś gotowy, wypacykowany, wypachniony, ubrany, fryzura zrobiona i masz werwę do tego, żeby kogoś poznać. I jest to zupełnie inna sytuacja, niż gdybyś dostał SMS-a w domu i się załamał. Co zrobić, gdy dziewczyna mnie wystawiła i nie przyszła na pierwsze spotkanie? Oczywiście Nie wydzwaniaj do niej na miejscu, ani później, ani jej niczego nie wysyłaj, tylko skasuj jej kontakt, albo przynajmniej skasuj ją w swojej głowie i nigdy więcej nie odpowiadaj na jej kontakt, ponieważ wystawienie kogoś i nie przyjście na spotkanie bez uprzedzenia to kompletny brak szacunku, a najlepszą karą za to jest totalne zignorowanie tej dziewczyny i nie dawanie jej nigdy więcej uwagi. O czym był newsletter, do którego możesz się zapisać na moim blogu, gdzie tłumaczyłem, że najlepsza kara dla wampirek emocjonalnych, czy dla dziewczyn, które cię wystawiły, to jest właśnie zignorowanie takich kobiet, a nie dawanie im kazań, jak one się źle zachowały. Podobne zachowanie zresztą polecam w materiale Odwołana randka. Jak reagować? Odwołana randka z dziewczyną. Gdy jest to odwołana randka z krótkim wyprzedzeniem, najczęściej tego samego dnia i bez podania alternatywnego terminu przez dziewczynę, bez podania jakiegoś wyjątkowego powodu, przeprosin i zapewnień o przyjściu w kolejnym terminie. Na przykład SMS tego samego dnia, że jednak nie da rady, bo coś tam, bez podania innego terminu, to zbyt mało, aby próbować ponownie umówić spotkanie z dziewczyną za jakiś czas, ponieważ taka osoba nie jest kompletnie zainteresowana oraz nie szanuje twojego czasu. Aby to zminimalizować oczywiście, polecam też ten program 100 rozmów z kobietami i wprowadzenie do niego, na przykład jak i o czym prowadzić rozmowę z dziewczyną, żeby przyszła na spotkanie i analiza. Dodaję w kartach takie nagranie numer 2 do tego filmu, jak prowadzić rozmowę z dziewczyną, żeby przyszła na spotkanie. Ponieważ jeżeli odpowiednio długo rozmawiamy z dziewczyną, właśnie twarzą w twarz, zbudujemy kilka tematów, emocje, wspomnienia, śmiech, luz, poczucie swobody, że nie będzie drętwo na spotkaniu, że jesteśmy normalni, to wtedy minimalizujemy ryzyko, że dziewczyna nas wystawi, czy na przykład nie będzie w ogóle odbierać, czy nie przyjdzie na spotkanie. Więc to jest troszeczkę głębszy temat, który poruszam szeroko w materiałach, a tutaj pytanie dotyczy bardziej tych pierwszych randek, w szczególności z internetu. Jak to ograniczyć, żeby nie marnować swojego czasu? Więc przejdźmy teraz do trzech sposobów, aby uniknąć i maksymalnie ograniczyć bycie wystawianym na pierwszym spotkaniu. Trzy sposoby, jak tego uniknąć. Pierwszy sposób to umawianie dwóch lub trzech pierwszych randek z nowymi dziewczynami pod rząd na ten sam dzień, jedna po drugiej, w 90-minutowych odstępach czasu. Na przykład o 17 jedna dziewczyna, a o 18:30 druga dziewczyna. W ten sposób, gdy jedna dziewczyna nie przyjdzie, to chwilę się pokręcisz, przejdziesz się, pogadasz z ekspedientką, kelnerką lub z jakąś dziewczyną na rynku i szybko nadejdzie czas na kolejne spotkanie. Dzięki czemu nie będzie to kompletnie zmarnowane wyjście, ani nie będziesz musiał szukać nowych kobiet, tylko jesteś umówiony od razu z dwiema dziewczynami, jedna po drugiej. Jeżeli natomiast pierwsza dziewczyna przyjdzie zgodnie z planem na spotkanie, to zakończ oczywiście to spotkanie zgodnie z programem 12 randek po około godzinie plus 15-10 minut wedle uznania można troszeczkę przedłużyć, że nawet jak się coś przeciągnęło i trwało 70-80 minut, to masz potem z 10 minut do tych 90 minut, aby się pożegnać, zanim ta druga dziewczyna przyjdzie. Czyli umawiasz dwa pierwsze spotkania na ten sam dzień w 90-minutowych odstępach czasu. Jedno na przykład o 17, a drugie o 18:30. Odprowadzasz jedną dziewczynę, Troszeczkę wcześniej do drzwi, czy też po prostu na ulicę, żegnasz się i wracasz z powrotem do tego lokalu, w którym jesteś umówiony z kolejną dziewczyną. A gdyby się jakimś cudem minęły, to powiedz po prostu cześć, cześć, możesz powiedzieć, że to była twoja koleżanka, znajoma, sąsiadka, kuzynka, akurat ją spotkałeś i tutaj też była i teraz się pożegnaliście, haha, i nic się nie stało. Natomiast najczęściej do takiej sytuacji nie dojdzie, ponieważ będziesz kończył pierwsze spotkanie pół godziny przed tym drugim, 15 minut przed tym drugim i one raczej na 99,9% się nigdy nie będą mijać, te dziewczyny. Drugi sposób, aby nie być wystawianym, to przed umówieniem pierwszego spotkania, dotyczy oczywiście dziewczyn poznanych przez internet, to zaproponowanie, aby najpierw pogadać trochę na wideo, argumentując, że chcesz zobaczyć, jak się wam rozmawia, jaką ma dziewczyna energię, osobowość, czy nie ma przepitego głosu. Trochę można pokazać w humorystyczny sposób obawy, czy ona jest taka jak na zdjęciach, albo czy nie jest przypadkiem facetem, bo to internet i wszystko się może zdarzyć. Więc proponuję, żebyście najpierw pogadali na wideo z 15-30 minut, na przykład jutro o 18. Tego typu zabawne teksty odwracające rolę w rozmowie z dziewczynami w internecie możesz również znaleźć w artykule pod tytułem 23 teksty, jak rozśmieszyć dziewczynę. Jak rozśmieszyć dziewczynę 23 teksty. Dopiero po udanej rozmowie na wideo możesz się umówić na dłuższe spotkanie w realu, jeżeli wszystko będzie ok. Dzięki czemu maleją szanse na bycie wystawionym i to, że dziewczyna nie przyjdzie na spotkanie, ponieważ już się widzieliście na wideo i zbudowałeś rozmowę, jakieś zainteresowanie, jakieś emocje, jakąś chemię, jakiś flirt, jakieś wstępne rozpoznanie, jaką macie energię. To już zupełnie inaczej wtedy podejdziecie do spotkania twarzą w twarz niż do kompletnie nieznajomej osoby, której nigdy nie widziałeś podczas takiej realnej interakcji z energią, osobowością i jak ta osoba się zachowuje w rozmowie. Wówczas dziewczyna zainwestowała więcej czasu w relację, że nie oleje cię bez słowa, albo chociaż w przypadku faktycznej zmiany planów odwoła spotkanie z rozsądnym wyprzedzeniem oraz poda alternatywny termin spotkania, a najprawdopodobniej przyjdzie na umówione spotkanie bez żadnych wątpliwości. Kolejna sprawa, jak uniknąć bycia wystawionym przez dziewczynę, to jest właśnie pytanie, czy potwierdzać spotkania przed spotkaniem. Czyli trzeci sposób to napisanie SMS-a rano. Na przykład, widzimy się dzisiaj o 18:00, uśmiech. Nie przepadam za tym, ponieważ przez to dajesz kobietom możliwość odwołania randki. Ale jeżeli chciała cię wystawić, to może lepsze to niż bycie wystawionym. Minusem tego rozwiązania jest też to, że pokazujesz w ten sposób, komunikujesz to swoim zachowaniem, że zakładasz, dziewczyna wtedy uważa, że zakładasz, że ona może cię wystawić. Zamiast zakładać, że to ona chce ciebie zainteresować, zgodnie na przykład z tymi technikami flirtu, 77 technik flirtu, humoru i prowadzenia interesującej rozmowy, z zasadami wyzwania, atrakcyjności, kiedy my odwracamy rolę, że to ona może jest facetem, że to może ona nie jest normalna do końca, że my też mamy jakieś obawy, że ona chce nas wykorzystać. Haha, że my też mamy jakieś standardy, że nie spotykamy się z pierwszą lepszą dziewczynę, że to jest jakieś wyjątkowe, że chcemy się z nią spotkać, że ona jest na tyle interesująca, że proponujemy jej to spotkanie. Więc zamiast odwracać ról i bycie dla kobiet wyzwaniem, nagrodą i zakładać, że ona chce się z tobą spotkać i zakładać, że ona przyjdzie, bo tak powiedziała, że przyjdzie i to byłoby głupie, gdyby nie przyszła z jej strony, to zakłada, że ona nie przyjdzie. Albo próbujesz udawać, Wielce zajętego, ale to jest tylko pusta gadka, no bo takie rzeczy udowadniamy swoją osobowością, swoim zachowaniem, swoimi historiami, swoim stylem życia, później tymi randkami, spotykaniem się z dziewczyną, czy też dłuższym związkiem. Wtedy ona zobaczy, jak ty naprawdę jesteś zajęty, ile masz tych pasji w życiu, ale kiedy po prostu mówi, że jesteś bardzo, bardzo zajęty i masz super dużo zainteresowań i pasji, i pracy i nie masz czasu na niepewne spotkania, no to to jest takie napinanie się, pokazywanie, że nie masz czasu, że robisz jej łaskę, że jesteś taki bardzo cięty. To nie jest elastyczne podejście, a nie chcemy wyjść na początku jako jakiś uparty, sztywny buc. Czyli w przypadku potwierdzania pokazujesz niepewność i zakładasz, że ona nie jest tobą zbytnio zainteresowana i cię nie szanuje potencjalnie, co z kolei podświadomie komunikuje dziewczynie, że masz tego typu problemy z kobietami, że relatywnie często nie są tobą zainteresowane i cię wystawiają. Dlatego jest to jakiś sposób, gdy masz na przykład daleko i nie chcesz jechać godzinę drogi albo pół godziny drogi i być wystawionym, to wtedy może na przykład warto skorzystać z tej opcji i przypomnieć jej, że widzimy się dzisiaj o 18. Natomiast jak to nie jest daleko, masz relatywnie blisko, dosyć często tam bywasz, zajmiesz się czymś innym, jeżeli ona nie przyjdzie, to ja bym jej nie przypominał dodatkowo, zakładając oczywiście, że dobrze umówiłeś spotkanie, do czego za chwilę jeszcze przejdziemy. Czy mówić, że nie masz czasu na niepewne spotkania? Tylko w przypadku, gdy dziewczyna mówi przez telefon jakieś niepewne słowa, typu, że może da radę, że da ci znać, że ci potwierdzi i tym podobne niepewne spotkania, o czym pisałem w artykule o niepewnych spotkaniach, czyli gdy dziewczyna nie chce się spotkać, odwołuje spotkanie, dziewczyna chce potwierdzić spotkanie, czyli jak wpiszesz sobie w wyszukiwarce dziewczyna chce potwierdzić spotkanie, aby je później odwołać, to tam uczulam, żeby nie łykać tej gadki, że dziewczyna chce coś potwierdzić, ponieważ zazwyczaj one niczego nie potwierdzają. Jeżeli jest zainteresowana, to wtedy jest to ten wyjątek, że wtedy tak, wtedy ona potwierdzi. Natomiast najczęściej jest to dawanie sobie furtki i ona wtedy ciebie traktuje jako plan B. Dlatego nie chcemy akceptować tego typu gadki, że ona da ci znać, że ona potwierdzi. Wtedy warto użyć tego tekstu z tego artykułu, że hej, mam napięty grafik i wolałbym, żebyś podała termin, w którym będziesz na 100%. I wtedy ona powie, nie wiem, nie wiem, bo ja mam napięty też grafik i mam cały tydzień zajęty i jeszcze nie wiem, kiedy będę wolna, bo nie... I czasami serio ona nie zna grafiku z pracy i dostanie grafik w piątek wieczorem, bo pracuje w weekendy. Czasami naprawdę dziewczyna nie wie, kiedy będzie wolna i czasami naprawdę ona da ci znać, kiedy będzie wolna, więc bez napinki tutaj. Natomiast często jest tak, że jest to tylko furtka, żeby jednak nie potwierdzać tego spotkania albo napisać ci, że jednak nie da rady. Dlatego zaproponuj, że hej, jak nie jesteś pewna, to podaj taki termin, w którym będziesz pewna na 100%. I jak ona nalega, że naprawdę nie wie, kiedy będzie na 100%, bo nie ma jeszcze grafiku, no to okej, pozostaje ci poczekać, aż ona będzie miała grafik i może da ci znać, może nie da ci znać, no nic tym więcej nie zrobimy. Wtedy pozostaje ci poczekać i jeżeli ona nie dotrzyma słowa, no to jest kłamcą i należałoby ją skreślić.
Natomiast to dotyczyło, co powiedziałem, gdy dziewczyna mówi, że chce potwierdzić spotkanie. A tutaj mówimy najpierw o skutecznym umawianiu spotkania, kiedy dziewczyna daje takie teksty, że może da radę, nie wie, czy da radę, że chyba da radę, że raczej da radę, że powinna dać radę, że no to chyba do zobaczenia i tym podobne. Nie pozwalaj na tego typu niepewne teksty. Tylko zapewnij ją na wesoło, że ma twoje słowo i że będziesz na 100% i że ona też ma być na 100% i że oczekujesz potwierdzenia zdecydowanego, że ona się pojawi. Natomiast nie jest to czas, żeby udawać super zajętego faceta, który ma milion pasji, biznesów i innych zajęć do roboty niż niepewne spotkania, bo z kobietami ta gadka niewiele zmienia, bo każdy może tak powiedzieć oraz nikt nie lubi być wystawianym i wolałby tego uniknąć. Poza tym wystawianie kogoś do wiatru na randkę to domena kobiet. Faceci się tak nie zachowują co do zasady. Czy wystawiłeś kiedykolwiek dziewczynę do wiatru bez uprzedzenia i nie pojawiłeś się na umówionym spotkaniu? Prędzej straciłbyś nogi niż nie pojawił się na umówionym spotkaniu. Daj znać, czy kiedykolwiek wystawiłeś dziewczynę na spotkanie. Gdy wolisz potwierdzić spotkanie z rana, ponieważ obawiasz się kolejnej porażki i wystawienia, to sugerujesz, że nie masz zbytnio powodzenia z kobietami i jesteś regularnie przez nie wystawiany do wiatru. Polecam również przyczyny tej sytuacji, wyszukać sobie artykuł pod tytułem Wieczny brak powodzenia z kobietami. Wieczny brak powodzenia z kobietami. Ja osobiście wolę pierwszy sposób, czyli mieć plan B, jeżeli dziewczyna nie przyjdzie na pierwsze spotkanie i wykorzystać tą sytuację, że już się ubrałem, przygotowałem, wyszedłem z domu, zajechałem na miejsce, jestem na mieście, mogę poznać nowych, ciekawych ludzi oraz wolę już te emocje związane z tym, czy dziewczyna przyjdzie, czy nie przyjdzie na pierwsze spotkanie, a jeżeli nie przyjdzie, to masz plan B i sobie zorganizujesz czas inaczej, ponieważ wtedy jesteś od razu już na mieście, a nie w domu załamany po SMS-ie, że jednak ona nie da rady się spotkać. Tylko jesteś już wyszykowany, aby poznawać nowe kobiety. A najlepiej to w miarę możliwości umawiać dwie pierwsze randki pod rząd z dwiema różnymi dziewczynami, że jeżeli jedna nie przyjdzie, to przynajmniej przyjdzie ta druga. A jak nie przyjdzie ta druga, to przynajmniej przyjdzie ta pierwsza. Dlatego jak nie masz godziny drogi na pierwszą randkę, to odpuściłbym ten ostatni sposób z przypominaniem o randce. Jak dobrze umówić spotkanie, aby uzyskać zapewnienie dziewczyny, że przyjdzie na spotkanie w umówionym terminie? Oczywiście, przede wszystkim przez telefon trzeba się umawiać. Przez telefon, rozmawiając w słuchawce, nie przez tekst. Trzeba się umawiać w pewny siebie sposób. Dwa razy powtórzyć miejsce, godzinę i termin spotkania oraz usłyszeć od dziewczyny zdecydowane potwierdzenie terminu, że będzie na pewno. Nie pozwalać na wątpliwości w jej głosie, niepewnie umówione spotkania i teksty, że raczej chyba może da radę, tylko dopytujemy wtedy z uśmieszkiem. Chyba dasz radę, czy na pewno dasz radę? Raczej przyjdziesz, czy przyjdziesz? Może dasz radę, czy przyjdziesz? Że powinnaś dać radę, czy dasz radę? Haha. I na wesoło, z pewnością siebie, z uśmiechem, uśmiechaj się do słuchawki, to słychać, że się uśmiechasz, kiedy z kimś rozmawiasz, słychać, że jesteś wtedy pewny siebie. W rozmowie przez telefon się nie napinaj, nie miej poważnej miny, nie bądź zbyt spięty, możesz iść na spacer, możesz się czymś rozproszyć, możesz iść sobie do sklepu, albo właśnie wyjść ze sklepu, albo iść w jakieś miejsce, gdzie lubisz spacerować, jakoś się rozluźnić, a nie napinać się tak bardzo, jeżeli cię to stresuje jeszcze. Uśmiechaj się do słuchawki i oczekujemy zdecydowanego potwierdzenia terminu przez dziewczynę. Wszystko w luźnym tonie, z uśmiechem, z pewnością siebie oraz samemu też mówisz, że będziesz na pewno, że ma twoje słowo. I do zobaczenia Wtedy i wtedy. Czyli kończąc rozmowę podkreślamy to, że ja będę na pewno, masz moje słowo. To do zobaczenia wtedy i wtedy o 18. Dobrej nocy, cześć. Nawet przy przestrzeganiu powyższych zasad, to nadal czasami niektóre dziewczyny mogą cię wystawić, szczególnie dziewczyny z internetu, ale powinno to maksymalnie lub całkowicie ograniczyć ten proceder. Musisz pamiętać, że czasami odwołane randki tego samego dnia, czy randki, na które dziewczyna nawet nie przyszła bez uprzedzenia, są nieodłącznym elementem pierwszych randek. Więc co jakiś czas będą występować bez względu na to, jak dobrze poprowadzimy rozmowę zapoznawczą, czy jak dobrze umówimy spotkanie, ale będą to przypadki sporadyczne. Pamiętaj, randki i relacje to gra liczb, że na przykład średnio na 30 zagadanych kobiet, gdy już wykształcisz podstawowe umiejętności i swobodę w rozmowie, to na te 30 zagadanych kobiet na przykład 3 do 7 będzie wolna, zainteresowana, interesująca dla ciebie. Z czego na spotkanie przyjdą 2 do 4 i to jest normalne. Czyli pamiętaj, że randki to jest gra liczb i możesz to porównywać sobie do sprzedawania czegokolwiek. Sprzedaj sobie samochód albo sprzedaj sobie umowę do jakiegoś operatora telefonicznego, sprzedaj cokolwiek i zobacz, ile ludzi nie będzie zainteresowana tą ofertą, a ile ludzi będzie wstępnie trochę zainteresowana, że wysłucha, a ile osób zdecyduje się podpisać jednak umowę albo zdecyduje się na transakcję. To bardzo podobne zasady obowiązują w spotykaniu się z dziewczynami. Więc kompletnie jest tutaj nie na miejscu zakładanie, że ja nie będę szukał dziewczyny na siłę, że to nie jest skuteczne, że mnie się nie chce do tylu kobiet zagadywać, że to jest bez sensu. Hopie, z takim podejściem to ty byś niczego nie sprzedał. Żadnej umowy, żadnego samochodu i tak dalej, i tak dalej. Byłoby ci bardzo ciężko. Może z samochodami to jest trochę inny przykład, bo ktoś na przykład wyszukuje konkretny model, więc możesz trafić na oglądaczy, którzy tylko dla beki sobie oglądają samochody z rodziną albo samemu w weekendy, żeby zabić czas, albo szukają okazji za pół darmo, ale przynajmniej chociaż trochę są zainteresowani tym modelem, a na przykład takie umowy, gdzie ktoś próbuje sprzedać umowę na telefon albo coś takiego, jakiś telemarketing, to często oni dzwonią na ślepo, tak? Więc to też wszystkie miejsca mają swoje minusy. Jak pójdziesz sobie do miejsc z kontekstem, gdzie będą jakieś zajęcia taneczne, językowe, z wystąpień, jakieś biznesowe, jakieś sportowe zajęcia, to tam czasami może na przykład nie być dziewczyn w twoim wieku albo w twojej grupie zainteresowań, może ich tam nie być wystarczająco dużo, też tam mogą być zajęte, może być tych kobiet mniej niż w miejscach bardziej zatłoczonych. Czy to będą jakieś imprezy muzyczne, czy to będą jakieś miejsca codziennego użytku, jak twoje osiedle, czy jakieś miejsce spacerowe, czy jakiś rynek, centrum, ale tam z kolei kobiety będą mniej otwarte na rozmowę. Więc uważam, że nie ma miejsc idealnych, wszystkie miejsca mają swoje minusy, jak i plusy i sztuką jest korzystać ze wszystkich sposobów, czyli cokolwiek cię przybliża do celu, cokolwiek rozwija twoją pewność siebie, umiejętności konwersacyjne i swobodę, to należy robić. I oczywiście nie robić tego wszystkiego tylko i wyłącznie pod kobiety, ale robić to po to, aby samemu się rozwijać, czyli aby w życiu dojść do miejsca, w którym chcesz być, musisz najpierw stać się odpowiednią osobą, która się w tym miejscu odnajdzie. I o to też chodzi w tej drodze, żeby najpierw stać się Pewnym siebie, swobodnym mężczyzną dla siebie samego, bo wtedy łatwiej jest się odnaleźć, czy w pracy, czy szukając pracy, czy jako przedsiębiorca, czy szukając pracodawcy, czy klientów, żeby się zaprezentować, żeby się wypowiadać, żeby się komunikować, rozwiązywać konflikty, żeby odnajdywać się w pracy zespołowej, żeby być liderem, żeby rozmawiać, słuchać, dobrze się komunikować. To są wszystko bardzo potrzebne umiejętności. Więc nie robisz tego pod kobiety, tylko robisz to dla siebie, żeby ulepszyć siebie, żeby ulepszyć swoje życie, żeby się lepiej czuć ze sobą, żeby być mniej samotnym, żeby mieć więcej możliwości, w ogóle towarzyskich. I randki, relacje i zagadywanie to jest jeden właśnie z tych obszarów w życiu towarzyskim. I czy tego chcemy, czy nie chcemy, to jest to gra liczb i należałoby mierzyć sobie to co tydzień, o czym mówię w materiałach, na przykład w programie Pewność siebie z kobietami w 90 dni, jak tutaj się rozwijać, robić kolejne ćwiczenia, pokonywać kolejne bariery, przezwyciężać blokady, strach, poszerzać strefę komfortu, jak rozwinąć tą pewność siebie. Także nigdy nie traktuj kobiet personalnie ani śmiertelnie poważnie oraz pamiętaj, randki to ma być dobra zabawa i odpoczynek, a nie stres, złość, desperacja, frustracja i presja. Tylko jak wychodzisz, żeby kogoś zagadać albo żeby się spotkać na spotkanie, to ma to być dobra zabawa i odpoczynek. I tak się trzeba do tego nastawić. Nie ma co narzekać, że bo mnie to stresuje, bo mnie coś tam, tylko trzeba się nastawiać. Trzeba się nastawiać, że ja idę odpocząć, idę się zrelaksować. To ma być dobra zabawa i nie mam tutaj presji na cokolwiek. Polecam postępować według konkretnego planu budowania pewności siebie, jak w programie Pewność siebie z kobietami w 90 dni, flirtowania, jak w programie 77 technik flirtu, humoru i prowadzenia interesującej rozmowy oraz randkowania, jak w programie Jak zdobyć dziewczynę w 12 randek i utrzymać związek, co znacząco pozwoli skrócić czas prób i błędów oraz tracenia dziewczyny za dziewczyną. Poniżej tego nagrania możesz przejść do mojej strony i skorzystać także z bezpłatnych porad mailowych, w których odpowiadam na pytania czytelników i udzielam szczegółowych odpowiedzi. Także zapisz się na newsletter, aby być również powiadamianym o nowościach. Jeżeli to nagranie jest dla Ciebie przydatne, to daj łapkę w górę, możesz także subskrybować kanał, a także napisać w komentarzu, jakie są Twoje doświadczenia. Ja Ciebie serdecznie pozdrawiam. Do następnego razu, do usłyszenia. Trzymaj się, cześć.